Coraz więcej osób w Warszawie, coraz więcej osób przed Pałacem Prezydenckim. Tam cały czas gigantyczna kolejka tych, którzy oddać chcą hołd prezydenckiej parze. Na krakowskim Przedmieściu, przed Pałacem Prezydenckim właśnie jest Małgorzata Wiśniewska. W kolejce ludzi coraz więcej, bo coraz mniej czasu, by pożegnać Marię i Lecha Kaczyńskich.
Kolejka jest rzeczywiście gigantyczna. Tu, co Państwo widzą za moimi plecami, to są osoby, które czekały od godziny 8 rano, czyli około 10 godzin. Ale trzeba przyznać, że wszystko idzie bardzo sprawnie i nawet bardzo trudne warunki pogodowe, bo wiatr jest, jest zimno po prostu. Nikomu to nie utrudnia w tym, żeby rzeczywiście spokojnie stać i czekać w tej kolejce. W środku, wewnątrz, w Pałacu Prezydenckim w tej chwili w ciągu godziny jest około 1500 osób, także to wszystko rzeczywiście musi być sprawnie. Służby porządkowe i harcerze, którzy tutaj bardzo ofiarnie pracują, mają nadzieję, że nie powtórzy się sytuacja z wczorajszej nocy, kiedy było rzeczywiście dramatycznie, bo emocje u niektórych wzięły górę i doszło do wybuchów agresji. Kilka osób zemdlało i potrzebna była pomoc ratowników.